Twoi opiekunowie anielscy są dzisiaj podekscytowani, gdyż przynoszą ciepłe przesłanie od Boga dla ciebie. Nie wyobrażasz sobie, kto niedawno obserwował twoją niesamowitą ścieżkę sukcesu i był nią oczarowany. Wszystko, co osiągnąłeś w ostatnich dniach, zrobiło na nim ogromne wrażenie. Wie, że jesteś inną osobą, ponieważ przezwyciężasz wszystkie przeszkody i nie było ich mało, prawda? Ta osoba jest zachwycona twoją siłą, determinacją i umiejętnościami, zastanawiając się, jak osiągnąłeś tak wiele i czy można się od ciebie uczyć. Aniołowie przypominają nam, że chwile spektakularnego sukcesu, takie jak twój, to cudowna rzadkość. To, co wywołują, jest ogromne, a jeszcze głębsze wrażenie zostaje, gdy ktoś jest świadkiem twoich zwycięstw i zostaje nimi poruszony. Dokładnie tak się stało. W dniu, który wydawał się dla ciebie zwyczajny, twoje działania i osiągnięcia zabłysły nadzwyczajnie, całkowicie zdobywając podziw tej specjalnej osoby. Spogląda na ciebie z zdumieniem i podziwem, zachwycając się twoimi osiągnięciami. Istnieje autentyczne pragnienie uczenia się od ciebie, zrozumienia, jak osiągnąć podobne triumfy. To, co wykazałeś, nie tylko imponuje, ale także inspiruje. A ta osoba pragnie poznać tajniki twojej ścieżki sukcesu. W każdym kroku, jaki podejmujesz, pozostawiasz ślad inspiracji i nauki, prawdziwy przykład pokonywania przeszkód i osiągania celów. Nasze osiągnięcia często wydają się nam mniejsze, niż są w rzeczywistości. Często nie doceniamy naszych triumfów, nawet tych osiągniętych z wysiłkiem i wytrwałością. Wydaje się, że patrzymy na nasze zwycięstwa przez soczewkę, która nie ujawnia ich prawdziwego blasku. To kontrast między tym, jak postrzegamy siebie, a rzeczywistym wpływem naszych osiągnięć jest ciekawą cechą ludzkiej natury. Może być tak, że teraz to przeżywasz. Często potrzebujemy perspektywy kogoś z zewnątrz, kogoś, kto może dostrzec wartość, której nie widzimy w sobie. Osoba, o której mówi ta wiadomość, jest właśnie takim zewnętrznym obserwatorem. Widzi wielkość Twoich działań, co Ty możesz ignorować. Jej podziw działa jak lustro, odbijając wartość Twoich osiągnięć, być może przez Ciebie lekceważonych. Obserwując, jak reaguje na Twoje osiągnięcia, możesz zacząć spojrzeć na swoje działania w nowym i błyszczącym świetle. Co więcej, jej pragnienie uczenia się od Ciebie dodaje głębi temu podziwowi.
Jej zainteresowanie zdobywaniem wglądów i mądrości na podstawie Twoich doświadczeń to znak szacunku i świadectwo Twojego znaczącego wpływu. To zainteresowanie ze strony niej to nie tylko forma podziwu, ale także aktywna podróż w poszukiwaniu wiedzy i inspiracji. Chcąc zrozumieć i naśladować Twoje osiągnięcia, demonstruje nie tylko podziw, ale także głęboki wpływ Twoich osiągnięć. Twoja trasa, pełna wyzwań i zwycięstw, staje się latarnią inspiracji dla niej, zachęcając ją do dążenia do swoich własnych celów z tą samą determinacją. To uznanie, płynące od kogoś, kto podziwia cię potajemnie i świadczy o twoich osiągnięciach z zewnątrz, jest potężnym przypomnieniem twojej zdolności do wpływania i motywowania innych, podkreślając wagę i wyjątkowość każdego kroku, jaki podejmujesz w swojej podróży. Prawdą jest, że być widzianym z takim podziwem przez inną osobę może wywołać wir emocji, włączając w to odrobinę niepewności. Może to być zaskakujące, a nawet trochę przerażające, zdawać sobie sprawę, że twoje działania miały tak znaczący wpływ na życie kogoś innego. Czucie się jak przykład do naśladowania lub źródło inspiracji może przynieść poczucie odpowiedzialności, a nawet wrażliwość. Jak możesz być przewodnikiem dla kogoś, kiedy czasem nawet nie jesteś pewien, jak osiągnąłeś to, co ta osoba uważa za tak godne uwagi? W tym momencie twoi aniołowie stróżujący zachęcają cię do spojrzenia na swoją trasę z innego punktu widzenia. Przypomnij sobie, że w różnych momentach swojego życia także szukałeś inspiracji i wskazówek u innych osób. Przeżywanie tych chwil może pomóc zrozumieć perspektywę tej specjalnej osoby. Zastanów się, co ona przeżywa. Jakie tęsknoty lub potrzeby doprowadziły ją do inspiracji twoimi krokami? Rozważając te pytania, możesz zacząć doceniać piękno i znaczenie swojej roli jako źródło inspiracji. Zrozumienie, że twoje działania mogą być latarnią nadziei i motywacji dla innych, to potężne uznanie twojego pozytywnego wpływu na świat. Zauważ, że tak jak ty znajdowałeś inspirację u innych, teraz przyszła twoja kolej, aby być tą światłem dla kogoś, kontynuując swoją drogę z odwagą i autentycznością. Rozumienie powodów wątpliwości co do naszego potencjału jest kluczowe. Często ta niepewność wynika z pokory wobec osiągnięć innych, co może sprawić, że nie doceniamy naszych własnych sukcesów. Naturalne jest podziwianie osiągnięć tych, których podziwiamy, co może skłaniać nas do uważania, że nasze osiągnięcia są mniejsze.
Inna możliwość to obawa przed odpowiedzialnościami, które wiążą się z rolą źródła inspiracji dla innych. Ciężar tych oczekiwań może wydawać się przytłaczający, wywołując niepokój i wahanie. Jednak stawienie czoła tym wątpliwościom to krok transformacyjny i niezbędny. W konfrontacji z naszymi strachami i niepewnościami mogą one stać się agentami zmiany, napędzając nasz rozwój osobisty. Te wątpliwości, gdy są badane, mogą stać się stopniami prowadzącymi nas do przyjęcia naszego pełnego potencjału i uznania znaczącego wpływu, jaki mamy na tych, którzy widzą nas jako wzór do naśladowania. Ponadto wszechświat, zawsze pragnący naszego sukcesu, działa w zaskakujący sposób, aby wesprzeć naszą podróż samopoznania i rozwoju. Kieruje naszymi drogowskazami i wiadomościami, czekając na naszą gotowość, aby je przyjąć. Kiedy otwieramy się na te wskazówki, znajdujemy siłę i pewność siebie, aby uwierzyć w nasze możliwości. Spotkania przypadkowe i synchroniczności, które doświadczamy, takie jak spotkanie kogoś z podobną historią do naszej, są potężnymi przypomnieniami, że nie jesteśmy sami w naszej podróży. Podkreślają one fakt, że nasza droga jest spleciona w większy plan, kosmiczną tkankę, w której każdy z nas ma istotną rolę. Rozpoznając to, możemy czuć się zachęceni do postępowania z większą pewnością siebie i determinacją, wiedząc, że każdy nasz krok rezonuje poza naszym natychmiastowym zrozumieniem, dotykając życia i inspirując serca innych. W swojej podróży, w miarę jak dążysz do swoich celów i osiągnięć, nieuchronnie natkniesz się na chwile, które wyróżniają się, oferując wyjątkowe okazje. Te okazje często pojawiają się niespodziewanie i wydają się idealnie wpisywać w Twoje zainteresowania i umiejętności. Są jak promienie światła, które oświetlają ścieżkę przed Tobą, sygnalizując, że wszechświat komunikuje Ci Twój potencjał do osiągnięcia niezwykłych rzeczy. Te okazje mogą przybrać różne formy, począwszy od nowego, ekscytującego projektu, który idealnie pasuje do Twojej specjalizacji, aż po przypadkowe spotkanie, które prowadzi do niesamowicie produktywnej współpracy. To chwile, w których kosmos wydaje się działać na Twoją korzyść, dając Ci szansę zabłysnąć i osiągnąć nowe wysokości w swojej podróży. Ponadto, jednym z najbardziej wyraźnych przekazów, jakie wszechświat wysyła do Ciebie, są ludzie, którzy krzyżują Twoją drogę. Często te osoby odgrywają kluczowe role w Twoim życiu, przynosząc wsparcie, zachętę i głęboką wiarę w Twoje zdolności. Są jak latarnie, które oświetlają Twoją drogę, kierując Cię w kierunku osiągnięcia Twojego maksymalnego potencjału.
Jedną z tych specjalnych osób jest ta, która niedawno zainspirowała się Twoimi działaniami i osiągnięciami. Te osoby nie tylko rozpoznają Twoją wartość, ale również bardzo ją cenią. Widzą w Tobie coś nadzwyczajnego, co może inspirować i motywować nie tylko ich samych, ale także innych wokół nich. Ich wpływ na Twoje życie to jasny sygnał pozytywnego wpływu, jaki wywarłeś na nich. Są one żywymi dowodami Twojej zdolności do osiągnięcia wielkości i inspirowania innych do tego samego. Nie ma bardziej efektywnego sposobu na odkrycie i rozwijanie własnego potencjału niż poprzez rozpoznanie i docenienie tych, którzy Cię podziwiają. Poprzez interakcję i naukę od tych osób, które widzą w Tobie wzór do naśladowania, nie tylko wzmacniasz swoją własną wartość, ale także rozszerzasz swój wpływ na świat. To jakbyś przekazywał dalej ogień inspiracji, zapalając w innych serca i zachęcając ich do poszukiwania własnych pasji i osiągnięć. W miarę jak zagłębiasz się w powody, dla których ta osoba szczególna tak głęboko się wzruszyła i zainspirowała Twoimi działaniami, zawsze pamiętaj, że Wszechświat i Twoi aniołowie stróże wspierają Cię w tym procesie. Zachęcają Cię do rozpoznania i przyjęcia swojej wewnętrznej wielkości oraz znaczącego wpływu, jaki wywierasz na innych. Ta szczególna łączność z boskością może stać się otwartą i głęboką rozmową, w której ta osoba może bezpośrednio podzielić się tym, co ją tak bardzo zainspirowało. To właśnie teraz czas, aby docenić wsparcie od strony nieba i zrozumieć, że Twoje działania i osiągnięcia nie są tylko wynikiem Twojego osobistego wysiłku, ale także odzwierciedleniem miłości i prowadzenia, jakie otrzymujesz od wszechświata. Przyjmując tę ideę, wzmacniasz nie tylko swoją pewność siebie, ale także zwiększasz swoją zdolność do pozytywnego wpływu na tych wokół ciebie. Każdy krok, jaki podejmujesz w swojej podróży, to nie tylko osiągnięcie osobiste, ale także dar, który dzielisz się ze światem, oświetlając drogę ku jaśniejszej i bardziej inspirującej przyszłości dla wszystkich. Pozwól mi pomodlić się z Tobą, Boże. W tej modlitwie wzywamy światło i jasność dla tych, którzy może nie dostrzegają w pełni blasku swojego istnienia i głębokiego wpływu, jaki wywierają na innych. Niech zobaczą swoje osiągnięcia z perspektywy tych, którzy czerpią inspirację z ich sukcesów i niech odważnie przyjmą odpowiedzialność i ogromny potencjał bycia źródłem inspiracji. Prosimy, aby przezwyciężyli swoje wątpliwości, wzmocnieni świadomością, że wszechświat i jego mistyczne siły wspierają ich osobisty rozwój na każdym kroku.
Niech znajdą pociechę i potwierdzenie w nieoczekiwanych interakcjach i w zdecydowanej wierze tych, których dotknęli swoimi działaniami i słowami. Amen. Niech te słowa stanowią nie tylko pocieszenie, ale również zachętę do posuwania się naprzód i rozkwitania. Przyjmij tę wiadomość i błogosławieństwa, jakie niesie w sercu otwartym. Zachęcamy Cię do dzielenia się pozytywnymi myślami i słowami wsparcia, pomagając innym, którzy mogą szukać promienia nadziei w swoich dniach. Każdy akt życzliwości, który praktykujesz, rozbrzmiewa poprzez cykl dobrego karma, wzmacniając łańcuch pozytywnej energii. Razem możemy podnosić się nawzajem, tworząc fale dobrej energii, które mogą zmieniać życie. Nie zapomnij udostępnić i polubić tę wiadomość w grupach i mediach społecznościowych, aby jej zasięg się pomnożył i dotknął serc wielu. Niech pokój, miłość i boska orientacja towarzyszą Ci na każdym kroku Twojej drogi duchowej. Amen.